Wirusowa telewizja festiwalowa. Witam Państwa bardzo serdecznie drugiego dnia czterdziestego pierwszego przeglądu piosenki aktorskiej we Wrocławiu, który się nie odbędzie. Drodzy Państwo, moc, moc, moc emocji przed nami, moc emocji przed nami. Za chwilę połączymy się z niezawodnym Konradem Imielą, który wraz ze mną przeprowadzi Państwa po repertuarze kolejnego dnia naszego wspaniałego, wirtualnego festiwalu. Halo, halo?
Halo?
O!
Halo?
Jest, jest, drodzy Państwo.
Jest i on.
Tak, jest i on, Konrad Imiela. Witamy Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam. Witam cię serdecznie również.
Przywitaj się elegancko z naszą publicznością.
Drodzy Państwo, witam drugiego dnia, e, drugiego dnia mm, przeglądu piosenki aktorskiej e, e, wirusowej naszej telewizji w sieci. Dzisiaj jest Światowy Dzień Lasu, e, dlatego tak, tak, dlatego po prostu e, będziemy prowadzić nadal te, <laughs> ten e, odcinek z domów.
Tym razem. Właśnie dlatego, że jest Dzień Lasu. Konradzie, e, no więc cóż, dzisiaj drugi dzień. Drugi dzień e, wspaniałych emocji. Drugi dzień, e, sobota, e, czyli drugi etap.
Konkurs aktorskiej interpretacji piosenki i to jest to, od czego wziął się ten festiwal, bo, bo, to, bo to właściwie na początku tylko był konkurs. Najstarsi mędrcy opowiadali mi, że był konkurs, później dołączono do niego galę, która była takim przeglądem najfajniejszych piosenek z rozmaitych spektakli teatralnych w, w Polsce. No i od tego zaczął się, zaczął się festiwal i tak jak jesteśmy umówieni, drogi Cezji, będziemy chcieli zrobić wszystko, żeby jednak ten, ten, ten konkurs, drugi i ostatni jego etap, zrealizować w tym roku. Natomiast wiesz, przyzwyczailiśmy naszych widzów już, że garść wspomnień i ja oczywiście przy, przygotowałem maszynę losującą, która wybierze piosenkę, od której rozpoczniemy dzisiejszy odcinek te, telewizji. I sam, sam jestem ciekaw, maszyna już, już pracuje na, na wyniki.
Bardzo jestem ciekaw też. A, to jest jakaś nowa, jakaś nowa maszyna, jakaś nowa maszyna.
Tak, tak, no ale dzisiaj jest to nowa maszyna, ona już, już, już działa, za, za chwilę, za chwilę wypluje wynik. To jest, to jest bardzo skomplikowane urządzenie, no ale mm, musimy być cierpliwi, musimy, musimy po, poczekać.
O, prze, przepraszam, bo tutaj już mam wylosowaną, ale i tak, tak, ja już tutaj widzę, co to będzie za, za piosenka.
Jest, jest!
Ty jeszcze tego nie wiesz, ale kiedy pstryczkiem zrobię pstryk, to ona właśnie się rozpocznie.
I tylko przez sen wyciągam ręce, to mnie nie budzi, nie chcę nic więcej, bo wiem, że jestem w nieskończoności, w morzu miłości do ludzi.
Ralph Kamiński, e, drodzy Państwo, nim przyjdzie wiosna.
Ralf, który brał udział w, w konkursie chyba po raz czwarty.
Dokładnie. Z Ralphem jak rozmawiałem, on powiedział, nigdy nie popuszczę. I to e, nie dlatego, że po prostu e, to jest kwestia ambicji, tylko kwestia tego, że on, on startował za każdym razem od pierwszego etapu, e, był kompletnie pomijany, aż w ubiegłym roku przeszedł, przechodząc każdy etap, etap no to totalnie jakby zdyskredytował konkurencję i spektakularnie wygrał cały konkurs.
A powiedz mi, Cezi, taką rzecz, co ty w ogóle myślisz o tym konkursie? Czy ten konkurs ma sens jeszcze w dobie, w dobie, wiesz, tych wszystkich talent show, gdzie ludzie lgną do, do telewizji, gdzie, rozumiesz, mają szybką sławę gwarantowaną, a my tutaj zapraszamy wszystkich do teatru, pochylamy się nad interpretacjami, nie przerywamy, nie, nie mieszamy z błotem.
No właśnie chyba, no, no widzisz, właśnie chyba w tym, w tym kontekście, o którym mówisz, ma to sens. Ma to sens, bo dotykamy jakby spotkania z teatrem i z szacunkiem do sztuki, a nie z, z takim klasycznym show biznesem. Natomiast oczywiście generalnie warto się zastanowić, czy jakikolwiek konkurs ma sens i gdzie się kończy granica autorytetu, i, czyli, czyli autorytetu tego, kto, który ocenia, kim on dla, dla takiego człowieka, który decyduje się brać udział w konkursie jest i, i, i właściwie w imię, w imię czego uważa się za kogoś, kto, kto wie lepiej.
Ale wiesz co, ja sobie myślę, że potężna wartość tego konkursu polega na spotkaniu właśnie tym bardzo długim koncercie, który miał mieć miejsce dzisiaj, no bo on zwykle trwa jakieś pięć godzin i na ten koncert bilety państwo, e, e, nasi widzowie kupują po prostu w pierwszej kolejności w sekundę. Sprzedaje się kilkaset biletów, pięćset, sześćset biletów.
Jest mnóstwo ludzi, którzy od wielu lat y, zainteresowani są przede wszystkim tym konkursem, a wiem też, że są, są tacy, którzy w ogóle nie, nie przychodzą na inne konkursy P P, na inne spektakle, koncerty P P A, tylko na, na konkurs, więc to spotkanie z tymi nieokrzesanymi jeszcze młodymi ludźmi, którzy popełniają błędy, którzy są być może tak gorący, ta, jak, jak później już może im się nie zdarzyć być, będą bardziej wyrachowani, przemyślani. To jest bardzo duży sens tego konkursu. Właśnie ten, ten drugi szalony etap.
To prawda. No i cóż, yy, między innymi ty, Konradzie, i ja, i cała, cała nasza wspaniała Rada Artystyczna dopuściliśmy do, yy, do pierwszego etapu.
Dopuściliśmy do tego ko- konkursu po raz kolejny.
<laughs> Dopuściliśmy do tego konkursu. <laughs> To jest wspaniałe z naszej strony. Jest, jest moim zdaniem bardzo ciekawy zestaw i właśnie bardzo różnorodny i mało tego, w końcu zaczęło się coś takiego dziać.
Tak.
Zresztą nie, nie tylko w tym roku, ale w tym roku moim zdaniem jest to rzeczywiście bardzo wyraziste, że, że ci młodzi ludzie zrozumieli, że piosenka aktorska nie ma granic, że, że rzeczywiście jeśli chodzi o interpretację można polecieć bardzo daleko.
Tak.
I pojawiły się w niektórych przypadkach no, przełomowe wręcz propozycje interpretacyjne.
No ale może powiemy teraz, bo przecież każda z tych osób ma swoich znajomych, którzy śledzą naszą telewizję z wypiekami na twarzy i byłoby im miło, gdyby się dowiedzieli, że pamiętamy o naszych konkursowiczach, przynajmniej wymienimy ich imiona i nazwiska i czasami możemy powiedzieć, kto zacz, skąd pochodzi. Tylko widzisz, teraz jest głupia, głupia sprawa, bo ja bym nie chciał zdradzać, bo nie chciałbym zdradzać moich preferencji jakichś wobec, więc ja sobie zakryję twarz bluszczem, żeby nie było, żeby nie było widać, czy ktoś mi się bardziej podoba, a ktoś mniej, jak będę czytał te...
Dobrze, dobrze. Drodzy Państwo, więc żeby nie było widać naszych emocji, które mogłyby zdradzić preferencje, jakieś pewne tropy, które z, z, które z podmiotów wykonawczych jest gdzieś w naszych w rejonach naszych upodobań.
Tak.
Więc postaramy się to zamaskować jakoś odpowiednio.
W drugim etapie konkursu aktorskiej interpretacji piosenki na czterdziestym pierwszym P P A wystąpią
Piotr Bumaj,
Malwina Czekaj,
Marta Dzwonkowska,
Dominika Fejglewicz,
Adrianna Górka,
Dominika Kierpiec-Kątny,
Paweł Kowalczyk, czyli Kowalczyk,
Jowita Kropiewnicka.
Dorota Kuziela-Brudzińska,
Duet wokalno-instrumentalny w składzie Kamil Owczarek i Litka w towarzystwie Patrycji Mizerskiej.
Lenda Kozub,
Agata Łabno,
Mikołaj Matczak,
Marta Mazurek,
Katarzyna Miednik,
Jakub Mieszała,
Patrycja Mizerska,
Michał Murawski,
Kinga Rutkowska,
Judyta Wenda,
Paulina Wróblewska
Monika Zapaśnik
oraz Piotr Zubek.
Tak, to oni, proszę Państwa.
Painful for me, pierce right through me. Can't you understand? Oh, my little girl. All I ever wanted, all I ever need is here
in my arms. Words are very unnecessary.
They can only do harm.
All I ever wanted, all I ever needed is
here in my arms.
Words are very unnecessary.
They can only do harm.
I drugi etap konkursu e, przeglądu piosenki aktorskiej e, miał w tym roku poprowadzić wyjątkowy człowiek, e, kompletnie nieprzewidywalny, doktor absurdu, Ścibor Szpak. Więc skoro tak, To skoro tak, no to Szpak.
To Szpak.
Drodzy Państwo, bardzo miło mi zapowiedzieć nieodbywający się w tym momencie, ale odby, odby, od, od, odbędziony niebawem czterdziesty pierwszy przegląd piosenki aktorskiej. No czekam na Was, nie mogę się doczekać, aż się zobaczymy. Mamy w ogóle warunki polowe, ja specjalnie robię sobie ten film, nagrywam na Green Boxie, który jest za mną, gdyby był przede mną, to z oczywistych powodów technicznie nie byłoby mnie widać. Niesamowite możliwości telewizji. No teraz wszystko się robi na Green Boxach, całą filmy się kręci na Greenboxach, mogę sobie Państwo wyciąć mnie i wstawić ten Greenbox na przykład, jakąkolwiek galę piosenki aktorskiej, oglądać sobie to, czuć się, jakby Państwo byli tu i tam, właśnie tu teraz na tym nieodbywającym się e, przeglądzie. No, co jeszcze? A, no, na Greenboxie kręcono w ogóle, nie wiem co, no, kręcono Bitwę pod Grunwaldem, no oczywiście tam nie było wtedy Greenboxu, tam był Grunwald. Potem wycięli e, Minister pewien wyciął ten walt i, i tam wmontowali krzyżaków z tyłu za, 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 za Polakami. Fantastyczne możliwości daje nam telewizja, daje nam możliwość połączeń online. Ja w ogóle stoję przed Państwem dosyć galowo, wyglądam całkiem, myślę, przyzwoicie, jak, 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 jak na mnie, ja nie mam w ogóle spodni, znaczy no mam spodnie, mam je tutaj, a, a, a prawda, tego w ogóle <laughs> nie widać, że ja tych spodni nie mam. Drodzy Państwo, ja byłem proszony, żeby to, to, to całe dzisiejsze, dzisiejszy koncert poprowadzić tak trochę w stylu Rickiego Gervaisa, żeby, że, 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 żeby obrażać na przykład jurorów. <laughs> No ja mam ten problem z jurorami, że, że ich prawie nie znam w ogóle, więc ja nie wiem, jak ich, jak, jak ich o, o, obrażać. W, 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 ja sobie jedyne co z, z Gervaisa na dzisiaj um, załatwiłem, to piwo. E, bardzo dobra rzecz do zapowiedzi i, no i w ogóle na koronawirusa też e, polecam. E, drodzy Państwo, cóż mogę powiedzieć na, na, na początek, też na koniec, bo nie będę też przedłużał tego nieodbywającego się e, właśnie czterdziestego pierwszego przeglądu piosenki aktorskiej we Wrocławiu, tu w tym pięknym jeparcie, którego oczywiście poza mną nie ma, gdyż jestem w mieszkaniu, w swoim własnym mieszkaniu, no nie własnym, wynajmowanym w Krakowie, za oknem pusto, dworzec krakowski, e, główny, kolejowy, autobusowy e, ciągle jest, ale wymiera. E, drodzy Państwo, ja ubolewam bardzo nad tym, że nie spotkaliśmy się dzisiaj, ale to też nie jest tak, że, że my się nie spotkaliśmy dzisiaj, że my się nie spotkamy, bo my się prawdopodobnie spotkamy. Do zobaczenia. Kocham Was i, i cieszę się na nasze spotkanie. Zostańcie Państwo z nami, jak to mówią <laughs> niektórzy ludzie w tym, no, w telewizji. Do widzenia.
Wspaniały Ścibor i tutaj dla pocieszenia powiem, że ze Ściborem również Państwo się spotkacie w momencie, kiedy rzeczywiście uda nam się w realu ten konkurs odpalić.
Tak.
Drodzy Państwo, wszystkich naszych konkursowiczów miało oceniać zacne grono Rady Artystycznej Przeglądu Piosenki Aktorskiej w składzie Maja Kleszcz, Kinga Preis, Konrad Imiela, Mariusz Kilian, Michał Litwiniec, Krzysztof Mieszkowski, Jerzy Satanowski, Bogusław Sobczuk i moja skromna osoba oraz, drodzy Państwo, nowość w Radzie Artystycznej, nowa postać, legendarna uczestniczka wszystkich konkursów świata i wielka gwiazda Teatru Capitol we Wrocławiu, Justyna Szafran. Drodzy Państwo, od tego roku Justyna weszła w, w nasze tutaj...
Nie, nie nagrało. Powiedz jeszcze, czekaj, czekaj, bo Justyna będzie niezadowolona, jak tak słabo ją, jak tak słabo ją przedstawimy. Ja muszę sobie jakiś tu instrument wziąć na chwilę. O, powiedz jeszcze raz, Justyna Szafran.
O. I e, Justyna Szafran, drodzy Państwo.
O właśnie.
La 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 la. Telewizja festiwalowa. Witam wszystkich bardzo mocno. Ja mam wielki zaszczyt, bo od tego roku zaczęłam być członkinią Rady Artystycznej Przeglądu Piosenki Aktorskiej. Jest to wielkie święto dla mnie, bo czas zatoczył koło, bo w dziewięćdziesiątym szóstym roku brałam udział w konkursie, który wygrałam piosenką La Boheme. Wtedy w ogóle były dwa konkursy, bo był i ten telewizyjny Audiotele, nie wiem, czy to nie było pierwsze Audiotele w Polsce, a i, i, i festiwal, który się odbywał w teatrze, taki, taki jak jurorowany. I obydwa, obydwie te, jakby powiedzieć, konkursy wygrałam. Miałam wtedy dwadzieścia jeden lat. Był to wtedy dla mnie kosmos, bo wtedy wygrać w P P A nie było wszystkich Voice of Poland i wszystkich tych telewizyjnych festiwali. Było Opole, Sopot i Szansa na sukces i P P A. <laughs> Udało mi się to wygrać. Świat zmienił się w ogóle, całe moje życie i, i, i cały świat. Zarobiłam kupę siana i dostałam pełno kwiatów i było to w dziewięćdziesiątym szóstym roku. A teraz jestem w Radzie Artystycznej, jestem jurorką. Na razie jurorowałam na pierwszym etapie. Byłby teraz etap drugi i trzeci i też miałabym tę wielką przyjemność. Także, także piękny to był czas, to, ten festiwal i piosenka La Boheme jakby wskazała mi drogę, którędy iść, bo wiadomo, jak miałam dwadzieścia lat, byłam młodsza, każda dziewczyna, wiele dziewczyn chce zostać piosenkarkami, aktorkami. Ja jeszcze siebie szukałam, tak po omacku chodziłam w tej materii. I nagle jakby wygrałam ten festiwal, poznałam panią Krystynę Jandę, pana Zygmunta Koniecznego, Ewę Dałkowską, Michała Bajora, Jurka Satanowskiego przede wszystkim, Wojciecha Młynarskiego. To, to ja w ogóle jakby mnie ktoś przeniósł w inny świat, jak Alicję w Krainie Czarów. To było, to było wielkie szczęście i zmiana w ogóle życia. Także ta piosenka, którą wygrałam, La Boheme, była takim drogowskazem, kopniakiem, pstryczkiem. Idź, dziewczynko. No i idę, kroczę już ponad dwadzieścia lat. I ponieważ zaśpiewam kawałek tej piosenki, tylko może w takiej postaci, bo nie ma festiwalu, czyli zaśpiewam trochę tak jakby, jakby może tej piosenki nie było, a brzmiała ona tak. Czyli taka znikająca, będzie to La Boheme znikające, żeby nawiązać do sytuacji, którą mamy. Just znan.
I to podob nie, już nie ma. La boheme, la boheme, tiriri, ri, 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 la boheme, la boheme, la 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 la.
Drodzy Państwo, nie jesteście świadomi, co dzieje się w naszych duszach, w duszach jurorów e, oglądających kolejne prezentacje piosenki e, aktorskiej. E, więc e, żeby Państwu uświadomić, e, jak to, jak to mogłoby się uzewnętrzniać, jak, jak, jakie emocje targają jurorem, Justyna Szafran, nasz nowy członek Rady Artystycznej.
Członkini, członkini. Po prostu Justyna pokaże, co robią jurorzy.
Zapraszamy.
Wchodzi artysta, który chwyta nas za serce, przepięknie śpiewa. Mnie. To ja robię. No, no gdzieś go, moja krew, moja krew. Teraz wchodzi artysta, który tak jest trochę na tak, a trochę na nie. To masz takie. O, nie, to nie, to nie. A to fajnie. <laughs> Nie, nie, to... Ale tutaj jakby tak pogadać. Coś to, to, <laughs> nie wiem, no fajnie, nie wiem, no nie fajnie, fajnie, nie fajnie. To jest jak jest średnio, a jak ktoś nie chwyta za serce, na przykład pokazuje, jak robi juror Justyna. A, ale, ale, ale zaraz, <laughs> ale, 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 ale ja, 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 mm, o,
Wspaniale. Konradzie, nie zapominajmy, że jesteśmy w jakimś sensie również śpiewającymi aktorami. Co myślisz na to, żebyśmy zaintonowali jakąś przaśną melodię?
Dobrze, dobrze, dobrze. W takim razie piosenka nasza brzmi: e, gdy za oknem szaleją wirusy, gdy za oknem pogoda pod psem,
Jesteś, bracie, dobrym obserwatorem, kiedy jedziesz własnym traktorem.
gdy na oczy spada ci sen.
Myślisz sobie, nie jestem psem.
Myślisz sobie, nie jestem traktorem.
Kim jestem więc, wiedzieć chcę.
Jestem śpiewającym aktorem.
Choć może nie wyglądam tak.
Bardziej niż ja przypomina aktora ten ptak,
który właśnie zrobił na wznak.
Tak.
Na wznak, na wznak, na wznak, na wznak, na
na wznak, zrobił przed tobą twój ptak.
Na wznak, na wznak, na wznak, na wznak.
Znak, na wznak zrobił, właśnie to twój ptak.
Zrobił
To troszeczkę nie na dzisiaj piosenka, bo to wczoraj był Światowy Dzień Wróbla, ale, ale dzisiaj mamy Światowy Dzień Lasu, więc fak- faktycznie las, ptak i P P A.
Tak, to A teraz, drodzy Państwo, zapraszamy Państwa do klubu festiwalowego, w którym dzisiaj właśnie miał późnym wieczorem miał, miał być ogłoszony werdykt, werdykt jury, jury, kto przeszedł do trzeciego etapu konkursu. Wszyscy są podekscytowani. Szef klubu Michał Litwa-Litwiniec za chwilę zapowie wspaniałą ekipę, wspaniałe gwiazdy, które wystąpią dzisiejszego wieczoru na klubowej scenie.
Klub festiwalowy, dzień drugi. Mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa na krakowski duet Kirschenbaum. Dwójka fantastycznych chłopaków, własne teksty, własna muza, dużo folku słowiańskiego, klezmerskiego, anglosaskiego. Także zapraszam na Danse Macabre, upojonych alkoholem żałobników.
Cicho się melodia rusza, cicho się melodia rusza. Wchodzi Staś Szczuroła hen na górę, a na górze nie ma nic. Wiatr wygania ludzi z domów, ludzi z domów, gdzie szczekają psy. Z góry świeci miesiąc, góry miesiąc, jakbyś przeciął go na pół. Cicho się melodia rusza, cicho się melodia rusza.
Kiedyś te stopy były żywe i pełne wigoru. Dziś są apatyczne i ospałe. Te stopy kiedyś grały i tańczyły dla setek, tysięcy ludzi. Teraz nie chce im się iść nawet do sklepu. Kiedyś moje stopy zarabiały milion... No, okay, set, ty, okay, tysiące złotych, a teraz...
Sami zobaczcie. Kiedyś moje stopy jeździły najszybszymi autami. Jeździły w dalekie podróże. Miały najpiękniejsze stopy innych kobiet. Ale to wszystko przeszłość. Kiedyś moje stopy grały na tamburynie u Milesa Davisa. Ale i Miles, i moje stopy nie żyją. Kiedyś moje stopy potrafiły pisać książki. Dzisiaj ledwo potrafią się podpisać. Kiedyś moje stopy miały twarz. Teraz czują się jak osioł. Ja i moje stopy zapraszamy dziś na imprezę, która się nie odbędzie w nieistniejącym klubie festiwalowym odwołanego czterdziestego pierwszego przeglądu piosenki aktorskiej. Filip na Bosaka. Zapraszam.
E, żegnamy się z Państwem. E, e, Państwa gośćmi e, był Konrad Imiela
Tak, żegnamy się z Państwem. Oraz Cezary Studniak. Zapraszamy jutro o tej samej porze, jutro w Światowy Dzień Wody.
Już dwudziestego pierwszego marca o godzinie dwudziestej pierwszej na Instagramie Teatru Muzycznego Capitol w ramach cyklu Piosenki na chacie u Helenki zapraszam na live streaming, spotkanie z wybitnym twórcą piosenki aktorskiej, wieloletnim dyrektorem przeglądu oraz Teatru Muzycznego, moim ukochanym profesorem i pierwszym mentorem Wojciechem Kościelniakiem. Mistrzu, czekam na ciebie.
Wirusowa Telewizja Festiwalowa.